Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauki Tarota z Lilly, darmowy kurs Tarota. Dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedzią na bardzo wiele Waszych pytań, które od Was otrzymuję. Jak zakończyć prawidłowo czytanie, pracę z kartami? Tak, nagrywałam już podobne materiały wcześniej, jak najbardziej. Znajdziecie je w różnych, różnych materiałach, te podpowiedzi, w krótszych, dłuższych, także zapraszam na playlistę Nauka Tarota, darmowy kurs Tarota. Tam znajdziecie mnóstwo informacji na ten temat w różnych materiałach, tak jak mówię. Ale chciałam też, żebyśmy mieli coś takiego w pigułce. Postaram się, żeby to było krótkie, zwięzłe i na temat. Tak, weźmy pod uwagę moją pracę, czyli nagrywanie horoskopów, duża ilość, regularnie, prawda? Muszę nagrywać, <clears throat> żeby to wszystko weszło na kanał, kiedy ma wejść. W związku z tym muszę też pilnować tego, żeby te same karty, które są używane w 12 znakach, zawsze były tak samo oczyszczone, tak samo naładowane i tak samo gotowe do kolejnej pracy. Kiedy kończę nagrania na dany dzień i wiem już, że w tym dniu nie będę nagrywać więcej horoskopów, ta talia, która jest używana do tego nagrania, musi sobie poleżakować. W ten sposób, tak jak teraz już widzicie, tasuję tyle razy, ile czuję, żeby wytrącić te energie, które tu uzbierały się. Oczywiście sposób tasowania nie ma znaczenia, jak tego nie zrobisz, będzie dobrze, twoja intencja ma być tylko oczyszczam, uwalniam te energie, które się tu zablokowały, oczyszczam, pozwalam, żeby to po prostu wyszło z tego narzędzia, żeby to narzędzie powróciło do takiej równowagi, prawda, do takiej neutralnej formy. Kiedy już czuję, że wystarczająco oczyściłam te karty, sprawdzam ich stan energetyczny, rozcinając, gdzie poczuję, zobaczcie, ulala, zobaczcie, ile tu się nazbierało bólu, krzywdy, czyli te karty wymagają mocnego oczyszczenia, prawda? Zawsze wnioskuję według kart, które mi się jako pierwsze tu pokażą. Tak, zdecydowanie, zobaczcie, głębokiej transformacji potrzebują. Wówczas wybieram bardzo silny minerał, czyli będę oczyszczać te karty w tym momencie czarnym turmalinem. Kładę go w ten sposób, żeby jak największa jego powierzchnia dotykała. Oczywiście mniejszy, większy turmalin to nie ma znaczenia, bo turmalin zawsze będzie oczyszczał. I proszę ten turmalin w mojej intencji Oczyszczaj te karty z wszystkiego, co negatywne, co ciężkie, co uzbierało się, co się tu przykleiło, a może zaburzać kolejne odczyty. Pragnę, aby to narzędzie powracało, teraz powróciło do neutralnej formy. I w ten sposób zostawiam tego tarota no, na często kilka godzin, ale zanim to zrobię jeszcze, zabezpieczam talię od tej drugiej strony. <clears throat> Te dolne karty sprawdzam, jakie tutaj są. Te negatywne bardzo daję tam na koniec, żeby po prostu nie było tu generowania zbyt dużych energii. Biorę sobie maga, cesarzową, często sobie biorę arcykapłankę tutaj jako takich strażników tej talii, żeby te energie, które tu się gdzieś przyczepiały, poprzyklejały, żeby zostały oczyszczone, wyciągnięte przez turmalin, żeby się nie wydostały jakby z tego tarota. Takie potężne energie, jak tu widzicie, raczej wkładam dalej za, no powiedzmy, pozytywny aspekt, takie pozytywne karty małych arkan. Po prostu, żeby to była niewielka tutaj na końcu energia, żeby niewiele się mogło tutaj jakby wydostać z tych takich energii mocniejszych. I jak już mam tutaj kilka małych arkan takich lekkich, prawda, pozytywnych dosyć, prawda, czy takich neutralnych, kładę nam cesarzową, arcykapłankę i maga, ale jego odwracam. On ma być tym lustrem odbijającym energię do środka. I w ten sposób zabezpieczona talia oczyszcza się u mnie, kochani. No tak jak mówię, jeżeli na przykład kończę na dany dzień, to zostawiam w ten sposób tarota do następnego dnia i kolejnego dnia przychodzę, podejrzewam, że tu będzie dalej to samo, chociaż może się już trochę oczyścił, i znowu pytam, w jakim stanie energetycznym jest ten tarot. Uuu, zobaczcie, nic się nie oczyściło, tak podejrzewałam, no bo to za krótko, prawda, żeby turmalin wszystko wyciągnął, ale ja Wam tu chcę raz, dwa pokazać. Więc jeżeli mi się pokaże po rozcięciu bardziej pozytywna karta, że już widzę, że te karty są energetycznie oczyszczone, wtedy biorę turmalin i jeszcze sobie kładę kryształ górski. Mam taki łupek, taki widzicie, gruzowy, bardzo dobrze działa, wcale nie musi to być jakieś piękne, nie wiadomo jakie. I teraz proszę, aby jeszcze to, co tutaj pozostało, zostało powrócone, jakby żeby energetycznie ten tarot powrócił mi do neutralnej formy, bo o to mi chodzi, żeby była to forma neutralna. I czasem w ten sposób już zostawiam i siadam do następnego czytania, biorę już wtedy ten kryształ, roztasowuję i pracuję. Ale jeżeli karty są oczyszczone, biorę talię i czuję taką dziwną jakąś wibrację, a muszę wziąć tą samą talię, prawda? No bo wiadomo, horoskop, żeby były te same karty we wszystkich 12 znakach. Sprawdzam.
Czuję tutaj, że tu brak jest mocy, brak jest siły na przykład, prawda? No to wtedy jeszcze kładę sobie, tutaj mam minerał, który się nazywa karneol, bardzo silny energetycznie. No i teraz już proszę nie o oczyszczenie, tylko o doładowanie tych kart tą energią, prawda, karneola. I w ten sposób, kochani, naprawdę przepięknie to narzędzie można przeprowadzić od takiego, powiedzmy, brudu energetycznego do oczyszczenia energetycznego, później do tego neutralu energetycznego, gdzie pomaga nam kryształ górski, prawda? I później do naładowania, jeżeli potrzebujemy, na przykład energią karneolu. Jak widzicie, mamy tutaj także inne minerały. Bardzo dobrze, bardzo dobrze do ładowania będzie też przydatny na przykład cytryn. Na przykład jest taki minerał awenturyn żółty, też przepięknie działa. Wszystkie żółte generalnie, czy bursztyn na przykład też przepięknie działa ładując. Oczywiście to są już inne ładunki niż karneol. <clears throat> Ja z karneolem pracuję od dawna i jest to rewelacja, uwielbiam. Tu mam inne jeszcze, inne jakby odmiany karneolu, ciemniejsze. Natomiast to, co trzymam tutaj w rękach, jest niesamowitym minerałem i tutaj on też jest, słuchajcie, po bokach, prawda? I tutaj. I on się nazywa, ojejku, od cytryny, limonit. No właśnie, od limonki bardziej powinnam powiedzieć. Limonit. On też jest niesamowity, słuchajcie. Czy ciemniejszy, czy jaśniejszy, jakbyście nie znaleźli. Limonit fantastycznie też pomaga ładować, ale to trzeba już indywidualnie sobie dobrać do siebie, do swojej potrzeby i zauważyć, co, jak działa. Natomiast jeszcze raz przypomnę, kochani, oczyszczanie z takich brudów energetycznych. Turmalin czarny jest najlepszy. Później równoważenie, to tu nam położę może, no i do takiej pełnej harmonii, do wyciszenia, jakby neutrala. Kryształ górski, no i tutaj do ładowania ja zawsze proponuję karneol. I tak wygląda moja praktyka. Oczywiście robię to z każdymi kartami, których używam w czytaniu, czyli nie tylko tarot, ale też wszystkie karty wyroczni. Także domykam, jeżeli zostawiam na wierzchu, prawda? A wiadomo, że jeżeli mam cykl nagrań przez kilka dni, na wierzchu one leżą na biurku i zawsze są zamknięte właśnie <clears throat> pod spodem. Domykam właśnie w ten sposób talię, ale zawsze wybieram świadomie tą kartę na końcu. Tu jest akurat anielski tarot, prawda? Anielska mądrość, to wtedy też szukam maga i tak samo robię, ale pamiętajcie, żeby tu na dole nie zostawiać negatywnych, tych kart o takiej negatywnej polaryzacji, prawda? Tylko raczej te takie neutralne. Łatwiej jest utrzymać energię w środku, natomiast jeżeli mamy karty Oracle na przykład, no to wtedy żeby ta karta była w miarę pozytywna, tu też i też domykam w ten sposób, odkładam i tak samo oczyszczam, neutralizuję, ładuję. To jest ważne, żeby po oczyszczeniu kart je naładować ponownie energetycznie. Jeżeli tego nie zrobisz, czyli musisz im dać znowu najeść się jakby, prawda? Musisz im dać energii. Oczywiście ładowanie tarota czy innych kart nie musi wymagać minerału. Możesz to ty zrobić po oczyszczeniu, tasując te karty, ale pamiętaj, że wówczas możesz zmęczyć się jakby energetycznie, czyli przyjdzie ci usiąść do nagrania czy do czytania dla kogoś, okaże się, że nie masz siły, dlatego że cała ta twoja siła wewnętrzna, energia poszła na doładowanie tarota, prawda, czy innych kart. Dlatego tak ważnym jest, żeby zaopatrzyć się w minerały, które są w stanie akumulować energię i później doładowywać narzędzie dzięki twojej intencji. Tylko to zawsze musi być intencja. Pamiętaj, turmalin oczyszcza z brudów energetycznych, kryształ górski neutralizuje, prowadzi do harmonii pełnej, na przykład karneol, czy lemonit, czy cytryn, prawda, doładowują te minerały. Oczywiście minerały ładujące, ich jest więcej, ale na razie może takie podstawowe chciałam Wam podpowiedzieć. Tyle, kochani, w dzisiejszym odcinku. Utulam Was mocno i mam nadzieję, że ta podróż z tarotem jest dla każdego Ciebie przepiękną przygodą i podróżą. Utulam mocno i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!